Co to jest sarmatyzm? Sarmatyzm jest specyficznym nurtem kulturowym w dawnej Polsce. To obyczajowość i styl życia szlachty od końca XVI wieku aż do połowy XVIII. Koncepcja sarmatyzmu wiązana jest z poszukiwaniem pochodzenia narodu polskiego i odwołuje się do tak zwanego mitu sarmackiego. To właśnie ze starożytnej Sarmacji wyprowadzono korzenie stanu szlacheckiego. Wizja Polaka Sarmaty budzić miała ducha rycerskiego, miłowanie wolności, wysoko stawiała znajomość prawa i umiejętności oratorskie. Jednak wysokie wymagania stawiane przed idealnymi Sarmatami powodowały oddalenie od wzorca. Doprowadziło to w praktyce do pilnowania przede wszystkim własnych praw, przywilejów, osobistej wolności. Rozszerzała się powierzchowna religijność, umacniała się niechęć do cudzoziemców, megalomania i samouwielbienie. Wyrazisty literacki obraz Sarmaty ukazany jest w pamiętnikach Paska, a wyidealizowany obraz sarmackiej kultury dostrzec można w Mickiewiczowskim Panu Tadeuszu. Więcej materiałów potrzebnych do matury z języka polskiego znajdziesz na stronie maturanamaksa.pl. To co? Widzimy się?